Witam serdecznie, mam na imię Marcin. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak samodzielnie, w prosty sposób i przede wszystkim tani wykonać flejtuchy do broni czarnoprochowej. Z czego flejtuchy ogólnie najłatwiej jest wykonać, najtaniej. Ja wykonuję flejtuchy z materiału, który nazywa się inlet. To jest taki różowy materiał, który każdy z nas ma w domu. Jest to bardzo gęsto tkana tkanina bawełniana, wykorzystywana do produkcji poszew, wsyp generalnie na kołdry, poduszki, tego typu rzeczy. To jest czysta bawełna. Najlepszej jakości inlet w Polsce produkowany jest przez zakłady w Andrychowie. Koszt takiego inletu to jest 16 zł za metr bieżący, czyli materiał ma szerokość 160 cm i za długość 1 metra płacimy 16 zł plus koszty przesyłki, za tyle znajdziecie to w internecie. Czyli mamy 1,6 metra kwadratowego takiego materiału. Ważne jest, żeby materiał właśnie na flejtuchy wykonany był z czystej bawełny, bez domieszek tworzyw sztucznych, ponieważ w procesie strzelania wytwarza się dosyć wysoka temperatura, która powodowałaby nadtapianie plastiku, który osadzałby się w lufie, powodowałby to nam niekorzystne zjawisko poprzez zabrudzenie lufy, potem trudności z doczyszczeniem. Także inlet do tego się świetnie nadaje, jest gęsty, dzięki temu siła, jaka powstaje w czasie strzelania, nie rozrywa tego materiału, ten flejtuch jest naprawdę bardzo dobrze się sprawuje. I tyle na temat materiału. Kolejne narzędzie, jakie nam będzie potrzebne, to czymś musimy ten flejtuch wykonać. Ja używam wybijaków. Tu kupiłem taki kiedyś zestaw wybijaków w markecie budowlanym. I on generalnie bardzo dobrze się sprawuje. Tutaj mamy różne średnice tych wybijaków, możecie sobie dobrać do kalibru. Generalnie zasada jest taka, że średnica flejtucha powinna wynosić mniej więcej dwukrotność średnicy kuli. Także taka zasada. Ja używam akurat tego wybijaka. W zestawie jest trzpień i te dwa elementy ze sobą łączymy. I dzięki temu powstaje nam narzędzie do wybijania flejtuchów. Ja tutaj zmieniłem trochę kąt tego narzędzia, ponieważ fabrycznie ten kąt jest dosyć duży, czy dosyć taki płaski i przy wybijaniu mocno złożonego materiału powodowało to rozpychanie materiału, więc ja go tutaj po prostu ten zeszlifowałem na szlifierce, żeby ten kąt zmienić i dzięki temu można tutaj wybijać sporo, sporo warstw materiału złożonego jednocześnie. Także mamy taki wybijak, oczywiście młotek.
Młotek warto kupić sobie jakiś ciężki, to jest kilogramowy młotek, bo lekkim młotkiem to się nastukacie, a generalnie rzecz biorąc no, będzie Was ręka bolała i nic z tego nie będzie. A tutaj wystarczy kilka uderzeń i mamy partię flejtuchów wyciętą, także ciężki młotek jak najbardziej. Ja flejtuchy wycinam na gazetach, także tutaj jakaś pryzma gazet. Jak przygotowuję materiał na flejtuchy? Generalnie tak, biorę ten inlet, ja go przeprasowuję. Normalnie żelazko, wysoka temperatura, najpierw na płasko, żeby tam mniej więcej rozprasować krawędzie po złożeniu tego materiału, a następnie składam go i przeprasowuję wszystkie krawędzie. Tu mam przygotowany taki pakiet, z którego będę dzisiaj wycinał flejtuchy. Tutaj mamy 16 warstw, czyli wycięcie jednego takiego otworu w tym materiale tutaj da nam po prostu od razu 16 flejtuchów. Także tak to wygląda. No cóż, generalnie ja zmienię, przejdę w drugie miejsce, gdzie pokażę Wam już sam proces wycinania. To jest banalnie proste, ale dzięki temu możecie samodzielnie wykonać flejtuchy, wiecie, z czego są wykonane, z jakiego materiału. Możecie sobie dobrać również grubość flejtuchów, ponieważ inlet jest produkowany w różnych gramaturach. W zależności od gramatury ten materiał ma różną grubość. Ja pod filmem taką Wam zrobię taką delikatną ściągawkę, te tam podstawowe gramatury przeliczę na grubość flejtucha i na tej zasadzie będziecie mieli taką ściągaweczkę, jak dobrać ewentualnie grubość flejtucha do waszej broni. To jest uzależnione oczywiście od głębokości gwintu oraz średnicy kul, jakie używacie. Także tutaj trzeba poeksperymentować trochę, ale tutaj no 16 zł za ponad 1,5 metra kwadratowego materiału to nie są jakieś wielkie koszty. No, tutaj większym kosztem jest wybijak. No, nie trzeba kupować całego takiego zestawu, tak jak ja kupiłem, ale akurat taki był pod ręką i kupiłem go parę lat temu. Sprawuje się bardzo dobrze. Można kupić sobie po prostu jeden wybijak i dobrany do średnicy, jaka Was interesuje, i nie inwestować w cały taki zestaw, no ale przy okazji można te wybijaki również stosować do jakichś innych rzeczy, do jakichś innych prac. Także to czasami się do czegoś mogą w domu po prostu przydać. Dobra, koniec marudzenia, gadania. Zmieniam ustawienie kamery i zaczynamy wybijanie już flejtuchów.
Ok, mam przygotowane stanowisko, czyli tak, tu mam taki drewniany pieniek, na to kładę gazety, materiał. Przyda się w krętach do wyjmowania już wybitych flejtuchów z wnętrza tutaj wybijaka. No dobra, to co, zaczynamy. Najlepiej zacząć jest tutaj od tej krawędzi, ale nie docinać tak z samego brzegu, bo te złożenia materiału spowodują nam, że te flejtuchy mogą być niedocięte, jakieś nierówne, niekształtne. No to pierwsze uderzenia.
No dobra, pierwsze wyszło. Wypycham wkrętakiem i mamy 16 flejtuchów i krążki z papieru. Papier na bok, flejtuchy rozdzielamy. Skręcam i kolejny. Nałóż flejtuszki, papier i jedziemy dalej. I kolejne ustawienie. Jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego, prosta sprawa. Wszystko ładnie wychodzi. O, znowuż flejtuszki. Szybko. Szybka robota. Dzisiaj pogoda wyjątkowo ładna. I kolejne. I jak widzicie, w jednym rzędzie mamy 6 otworów. Także tych flejtuchów z takiego 0,8 metra kwadratowego materiału wyjdzie dosyć dużo. Ja na końcu powiem Wam dokładnie ile. Teraz, żeby nie przedłużać, po prostu przyspieszę cały ten proces i wrócimy już do podsumowania na samym końcu.
I tak jak widzicie, mamy wycięty już cały fragment przygotowanego materiału. Z 0,8 metra kwadratowego inletu, który przygotowałem, wyszło w sumie 768 flejtuchów. Także za cenę 8 zł plus tam ewentualne koszty przesyłki jest prawie ponad 750 flejtuchów. Także o opłacalności tego możecie sobie sami już tutaj policzyć, jak to wychodzi. Wydaje mi się, że jest to bardzo opłacalna sprawa. Nie jest to pracochłonne, nie zajmuje to dużo czasu. Wystarczy zaopatrzyć się tylko w wybijak, młotek, jakiś tam wkrętak do wyjmowania, po prostu do wypychania. I to na dobrą sprawę wszystkie narzędzia, jakie nam są potrzebne do tego procesu samodzielnego wytwarzania flejtuchów do broni czarnoprochowej. Co ważne, jeżeli chodziłoby o średnicę, ja te flejtuchy to wycinałem w średnicy 2,5 cm, czyli 25 mm.
Czyli około 1 cala. Zasada, tak jak mówiłem wcześniej na wstępie. Dwukrotna średnica kuli. Czyli ja strzelam z kuli akurat w kalibrze 435, czyli to jest troszeczkę poniżej pół cala, czyli tutaj calowy flejtuch w zupełności wystarcza. On jest troszeczkę, można by było powiedzieć, że ciut za duży, no ale to już nie ma co kombinować, także wystarczy tutaj ten flejtuch calowy w zupełności zaspokoi potrzeby strzelania w kalibrze 44, 45, tu nie będzie żadnego problemu. W tym filmie to będzie wszystko, co chciałem Wam pokazać na temat prostego procesu wytwarzania flejtuchów na własne potrzeby. Zachęcam do samodzielnego wykonywania takiej operacji. Także jeśli film Wam się podobał, jak tradycyjnie poproszę łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.